Hear me, Mandus. My gears are adjust, my steam is built. Soon I will spill that blue water and split the egg, the atom, my soul, and there will be a very great burning that we might make the world clean. Be proud, for this is your doing. Until you steeped me in the blood of your own, I was nothing but rotten architecture. You have made me, and I will make the world anew.
Okej, już. Zobaczymy jeszcze, cwaniaku. Co do tamtego poprzedniego klatkowania, to strasznie duży teren był. I przez to lagowało te wszystkie maszyny, nie? Że sorki, ale nie mogłem nic zrobić. Niedługo będzie nowy komputer i wszystko będzie full detale, milion FPS. Przemierzam tunele, którymi z pewnością nie szedł dotąd żaden człowiek. Jestem tylko ja i on. Na rękawach płaszcza pojawia się szron. Mroźne i trupio, niechrome powietrze mówi mi, że jestem już blisko. No, okidaki. Jesteśmy coraz bliżej.
Why did you take my children?
Właśnie.
I, Mandus. Of all the blood we have spilled together, the first drops fell from your hands alone.
Then I am damned for a filicide, and everything's lost.
O fuck, co to elektryczny prosiak? Mada. Dobra. Dobra, coś się tam dzieje, lecimy. Czym prędzej, moi drodzy, czym prędzej. Yeah. Nie. Proszę nie nucić tego. Proszę nie nucić creepy utworów. Taki spacer. Dobrze zrobi, nie wiem po co tędy przechodzę, ale okej. Lubię. Od czasu do czasu.
O! Tędy. Tutaj uciekły skubane. A, mogę być pewien, że to nie są mimo wszystko moje dzieciaki. Ale <laughs> będę miał koszmary. Ale nie, serio, tamta scena z rurkami była naprawdę jedna z bardziej przerażających ever. Mimo że nic wielkiego. Niektóre rzeczy utkwiają w pamięci. O! O, fuck. O, siema. To co zwykle, nie? No, miejsce jest straszne. Dobre miejsce na walkę z bossem. Nie wiem, czy tu są jacyś bossowie. No tak to wygląda trochę. Zobaczmy, co tutaj się stało. Coś się błyska. Fuck this! To jest elektryczny prosiak! Weź mi tutaj coś zapal. Ciemno tu jak w dupie, strasznie jak nie wiem. Czym prędzej do drugiej maszyny. Fuck! Fuck, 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 fuck. O shit, co to jest? Biegnij, biegnij, spaślaku, biegnij. Dobra. Ha, to nie była równa walka. Okej, może elegancko sobie stąd wyjdziemy. Tam nie idę. Motherfuckers. Przetworzenie Madnusa. Zgniatanie elektrograwitacyjne, wieża południowa. Aha. No to byłoby dobrze się nie dać zgnieść.
Dobra, let's go, let's go. Mam wrażenie, że jestem już na krańcu świata.
Only to save you. Only to spare you. I would have given my soul to spare you this world and its loan.
Nie chcę nic mówić, ale trochę może być już późno.
Oh, my children, my children, what have I done?
No.
What have I become? I will put it right, my darlings. All of my wrongs will be righted. All of my sins washed clean.
Wspomnienia wynurzają się na powierzchni niczym wzdęte truchła przebijające się przez brudny kożuch Tamizy. Umazane krwią ich martwej matki, patrzyłem na nie, małe prosiaki kwiczące w powijkach. I naraz moje serce wypełniło się wielką miłością i nieokiełznaną nienawiścią, jakiej nie byłbym w stanie sobie nigdy wyobrazić. Czy w tamtej chwili moja dusza pękła, dając mu początek? Czy to była komórka jajowa mojej duszy? Chwila, w której wielki zegar zaczął tykać. Czy jedyną drogą do odkupienia jest ponowne złączenie nas w jedno, uczynienie siebie całością, zamknięcie wielkiego koła i ponowne przyjęcie szaleńca do swojego serca i przebaczenie mu i sobie także.
I love you, my darlings, and I am sorry. I am sorry for all I have done. I simply loved you all too much for this world.
O! Stary, tutaj już się z tobą nie zgodzę. Jesteś jebnięty. Szukam instrukcji, porady i pomocy w realizacji moich celów, a w zamian system ze mnie szydzi. Głupcze, musisz sam znaleźć odpowiedzi na swoje pytania. Dzięki. Zamknięte.
Mandus, put aside your misguided crusade and let me save them. You may hate me, Mandus, but I have seen the future, your 20th century, and let me tell you this, a far greater slaughter awaits you there.
No, na pewno się z tym zgodzę.
I seek to save the world by blood now, before millions fall beneath history, pushed under By blade, bullet, and gas.
No wiesz co? Chyba nie. Chciałem powiedzieć, że chyba nie tędy droga. Chciałem też powiedzieć, co się właśnie kurwa stało. Co się właśnie kurwa stało? No po prostu... No nie! Kurwa, nie wiem gdzie uciekać. Jezu. Fuck my life. Fuck, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Tędy, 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 tędy. Chyba nie przejdzie, jest za duże. Holy fuck. O co tu chodzi? Serio? Znalezione zostało jakieś ładne serduszko. To dla was, moi kochani. Co pozostaje nam teraz zrobić? Na górę. Już nie mamy żadnych podpowiedzi. Jesteśmy zdani tylko na siebie. Niezbyt jest łatwo. Czuję się jak w Diablo 2, pamiętacie? To było dobre.
I have you now, creature. I will destroy you.
Stop him! Stop him! Kill him!
It is over. It is time to end this madness.
Idę to rozdupcyć. Motherfuckers! Idziemy na tą platformę?
Oh, God help me. I am lost in the dry paper soul of the world.
Mandus, listen to your heart. You know you are with me. You created me to save the world. I am your friend.
A więc to tak! Nakopać ci? No, pozostaje nam przejść tym mostkiem. Przecież nie pogryzę tej maszyny.
Mandus, please, I am no more evil than you. We sought the same thing, to save humanity, ridding them of their painful, stupid, pointless lives. Mandus, stop. Think about what you are doing. For your children, Mandus.
Do not speak of my children, monster.
I did not kill your children, Mandus. You sacrificed them on the temple steps, knowing what the coming century would do to them. Your sons will drown, lungs full of mud and shrapnel, on the banks of the Somme. You wanted to save them from the horror to come. That is the vision we shared. Everything we have built to avert this coming nightmare. You and I are one. We are the same. Our souls are entangled. We deserve to make them free.
Dobra, koniec tego dobrego. What?
I have stood knee-deep in mud and bone and filled my lungs with mustard gas. I have seen two brothers fall. I have lain with holy wars and copulated with the autumnal fallout. I have dug trenches for the refugees. I have murdered dissidents where the ground never thaws and starved the masses into faith. A child's shadow burnt into the brickwork. A house of skulls in the jungle.
The innocent, the innocent Mandus, trod and bled and gassed and starved and beaten and murdered and enslaved. This is your coming century. They will eat the Mandus. They will make pigs of you all, and they will bury their snouts into your ribs, and they will eat your hearts.
No.
Please, Mandus, no. For your children.
No to co? Wielka chwila prawdy. O! Bardzo fajna historia, jak dla mnie. Naprawdę bardzo, bardzo fajna historia. Nie grałem w Amnezję poprzednią, tak jak wcześniej mówiłem. Wcześniej, w sensie pograłem sobie chwilę, ale rozumiem też, dużo ludzi mówi, że o, to część jest słaba, ale to jest naprawdę ciekawa historia.
I lay there and watched the god I had created die. At the end, when we were cold as the stone we had hewn his body from, when the lights were nearly all extinguished, we heard in the silent distance the man-pigs singing to one another. Then, as the last lights were gone, and we lay together in the deep, they drifted away, and all was silent. Such a silence I have never known. And as the dust settled on my open eyes, and we lay together embraced forever, I heard, miles above us, the sounds of the city turning over in its sleep. A church bell ringing out, and in that moment, the new century was born.
No, także dzięki za oglądanie tej serii. To jest tyle. Piękna, piękna historyjka. Bardzo ciekawe w ogóle zakończenie. Podobało mi się. Naprawdę moja ocena to nawet, kurde, nie 2 na 10, tylko naprawdę 10 na 10. Bardzo mi się podobała historia. Miała fajne, fajne przesłanie. Trzeba było też się trochę doszukiwać znaczeń tego. Trzeba było to interpretować. Nie wszystko tutaj było dosłownie powiedziane. No, jestem ciekaw, jak wam się podobało. Możecie dać znać w komentarzach. Dla mnie naprawdę gra bardzo fajna. No i co, widzimy się w następnych seriach. Być może z jakichś innych horrorów. Na razie, cześć.